Yo, siemanko, z tej strony Marek. Dzisiaj gramy w Roblox jakieś zostań N P C tam albo zgiń. No i teraz tak. Muszę tutaj wykonywać zadania, bo inaczej, oj, staje się wi-, widoczny. No i tutaj jest jakiś szeryf tutaj. No i zaraz będzie strzelał. Trzeba tu się bardzo dobrze ukryć. Muszę się wtopić w tłum, patrzcie tu. Tam jestem ja. Co jest? Wygrałem? Wygrałem S. Dobra. Nie, czy jeszcze są? No, wygrana. No to fajnie. No, to dzisiaj y, zagramy widzowie oczywiście w takim, w taką gierkę. Myślę, że wam się osobiście spodoba. Y, możecie w nią zagrać, wrzucę wam linka w opisie. No. Raczej fajna gierka. Dobra, i teraz tak. Na poszukiwacza mamy jakieś tam procenty. No i jak wylosujemy poszu-, poszukiwacza, to będziemy szukać, nie grać. A tak to musimy robić zadania, żeby nie, nie stać się widoczny. To nie może stać po prostu w miejscu, bo też w sumie będzie widać, bo wszystkie N P C też się poruszają. Wszyscy N P C, czyli dalej się ukrywam. Dobra, co tu zrobić? Misja jakaś. Tam mam misję, no to sobie pójdę po torach. Tylko tutaj akurat tu nie można było nigdzie indziej. Dobra, schowałem się. Oj, ej, może ja pójdę w tą stronę gdzieś. Tutaj jest wyjście, nie ma. Kurde. No to może... Może, może pójdę tam. Po kolejne zadanie. Czemu... Czemu mój N P C robi zadanie? Myślałem, że to ja muszę. O kurde. No to pójdziemy. Nie będzie, że... Że się... Się go nie boimy. To są N P C, no. Teraz tak. Czy ja mogę... U kurde. Mogę biegać. Byle żeby ten mnie nie zauważył. No co jest, no? Jakim cudem on mnie zauważył?
Niby trafił. Ja nie mogę. Dobra. Nie można oglądać, bo już jest koniec. Akurat przed po prostu sekundą końca czasu. No. Sklep, co tu jest? Ta tysiąc trzysta robuxów. Nie będę tyle wydawał. Mam tyle, no ale nie będę wydawał. Bo to, co to jest? No to jakaś broń i skin jakiś. A to, to taki pakiecik. No to, to nie no. Wyprzedaż. To jest drogie. Yy. Ale kurde, nie rozumiem tego. Po co mam kupować, żeby zostać sobą za prawie trzysta robuxów? No nie rozumiem. Ja cię kręcę. Co to jest? Wieżowiec. Super. Dobra, są Game Passy. To jest tak. Ym, większa szansa. Jakiś V I P, ale V I P za siedemdziesiąt robuxów. Coś mi tu nie pasi. Ale zaczęła się robić. Znowu super. Może w następnym, kurde, co jest? Czemu ja jestem nubem? Czemu ja jestem baconem? Jeszcze mojego skina. Dobra, nieważne. Nie, nie, zwracaj, nie zwracajcie uwagi na to. Yy, chciałem powiedzieć, że może w następnym yy, odcinku zagramy w Fortnite'a. Bo wczoraj zagrałem. Yy, I co? I nabiłem tam z trzydziesty level. No, karnetu nie kupuję, bo po prostu nie chce mi się wydawać na fałdolce kasy. Co jest? O kurde, szeryf. No nie wiem. I ja nic nie mówię, widzowie, bo muszę się skupić tutaj, żeby nie przegrać. Co tutaj mamy? Oby raczej nie zagram, bo ja po prostu nie lubię oby, no. To się skacze jakoś, się ma blokadę tego kamery, jakoś tak bokiem się skacze, ja nie umiem tak. Dobra, czy teraz będziemy poszukiwaczem? Mam ósmy level. To jest sporo. No wiadomo, że wygrywają, tylko czemu nie miałem swojego skina, no? To jest pytanie. Dobra, tutaj. Yy, można tak przejść.
Ale łatwe. Dobra, i teraz to. Dobra, i co wygrałem? pięćdziesiąt kasy. Nice. Kurde! Bele Benz. Dobra, nie, nie. Jeszcze nie. Nie dostałem kasy, no. Co to jest? To jest skin, serio? Chyba z Minecrafta uciekł. Steve. Z Minecrafta do Roblox, no mega. Co tu zrobić? Mamy armatę chyba wystrzelić. Tylko tu jest ten clown. Koszmar jakiś. O, żeż ciebie nie mogę. Dobra. To weźmiemy sobie to. A nie, już wygrałem. Super. No, superancko. Grano. Myślę, że jeszcze z jedną rundkę zrobimy. Nie było Minecrafta, bo po prostu nie grałem tydzień, nic nie zbudowałem. A nawiedzonych rzeczy raczej są nawiedzone rzeczy jeszcze. Na przykład pod McDonaldem, ale to jest, to jest już po prostu nie wiem co, no. Nie wiem, czy tam są moby, wolę tam nie wchodzić już. Za bardzo się straszyłem tutaj. trzynaście dni. Hmm. Te rzeczy wszystkie kosztowały trzy tysiące Robuxów. Super. Znowu. Dobra, przeczytam sam. Super. Pójdziemy do niego, niech będzie miał bekę. Kurde ten. Będę w nich tak wchodził cały czas, żeby się wkurzali.
To tak można? Co jest? A. W ogóle na statku mamy jakąś skrzynię, żeby przenieść. Już stadał. Ja bym tego, tego zastrzelił, bo ten już widać, że się tak rusza. Ten w sumie też. A to mamy beczki. Ten na statku jest mój kinek. Wow. Nie no, ogólnie spoko. Kto... Nic. Nie chciałem mówić, ale... Jakbym tam został, to możliwe, żeby mnie nie zastrzelił. Nie wiem, uwziął się na mnie. Zastrzelił najpierw mojego klona, później mnie. No kurde. Dobra, widzowie. To by było na dzisiaj koniec. No, widzimy się prawdopodobnie za tydzień w sobotę o... O, w sobotę o... No, o dziesiątej niech będzie. No. To do następnego. Pa.